Rolnicy, którzy kawę uprawiają na całym świecie, to jest ponad 12,5 miliona gospodarstw, na których uprawia się właśnie kawowce. I rolnicy, chociaż to od nich cały ten łańcuch dostaw się zaczyna, to najczęściej są tą grupą najbardziej marginalizowaną w handlu międzynarodowym i najmniej tych korzyści z handlu kawą właśnie płynie do samych rolników i pracowników farm kawowych. Dlatego właśnie jako Fairtrade, między innymi z okazji Międzynarodowego Dnia Kawy, staramy się powiedzieć i dać głos tym osobom, dzięki którym tak naprawdę mamy codziennie rano o poranku pyszną, aromatyczną kawę. W zasadzie tylko w dwóch krajach na świecie rolnicy, którzy uprawiają kawę, zarabiają powyżej międzynarodowej granicy ubóstwa, czyli to jest 2 dolary 15 centów na gospodarstwo. I tak naprawdę takie zarobki dotyczą tylko rolników w Brazylii i Wietnamie. W pozostałych krajach, gdzie uprawia się kawę, rolnicy naprawdę żyją na granicy ubóstwa, a jeszcze w trudniejszej sytuacji są pracownicy farm. Rolnicy bardzo dotkliwie odczuwają skutki zmian klimatu właśnie w tych regionach świata, gdzie uprawia się najwięcej kawy, czyli to jest ten pas kawowy między zwrotnikiem Raka i Koziorożca. I czy to jest Ameryka Łacińska, Afryka, czy Azja, właśnie Wietnam, Indonezja, tamte skutki zmian klimatu są bardzo odczuwalne i rolnicy już teraz alarmują, że naprawdę sytuacja jest trudna. W ostatnim czasie mieliśmy do czynienia z suszą w Brazylii i właśnie w Wietnamie. I o ile jeszcze w Brazylii te zbiory w tegorocznym sezonie były na dość przyzwoitym poziomie, tak porównując rok do roku, o tyle zmniejsza się na przykład wielkość samych ziaren i owoców kawy właśnie przez suszę. I tak jak rozmawiałem z jednym z rolników z Brazylii, z takiego regionu Minas Gerais, który jest jednym z największych regionów kawowych na świecie, to mówił, że zazwyczaj te największe ziarna, za które też firmy najwięcej płacą, to było około 25% zbiorów. Tak to mniej więcej co roku wyglądało. W ostatnim sezonie to było zaledwie 10%. To się przekłada nie tylko na zmniejszenie liczby plonów, ale też na zmniejszenie tak naprawdę dochodu rolników. Jako organizacja Fairtrade promujemy zrównoważone praktyki rolnicze i w ostatnich latach promujemy tak zwane agroleśnictwo. Polega to na sadzeniu wśród krzewów, drzewek kawowych także innych roślin, drzew. Przekłada się to nie tylko na to, że kawa generalnie lubi rosnąć w cieniu drzew, które zapewniają im większą stabilność, odpowiednie nasłonecznienie i wilgotność, bo kawa bardzo lubi, zwłaszcza arabika, odpowiednią wilgotność. Więc takie nasadzenia różnych drzew nie tylko właśnie są ekologiczne, pomagają chronić środowisko naturalne, ale są też dobre dla samych upraw.